Siemaneczko, tu z tej strony znowu CRASIS. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, jeśli ktoś oglądał, dzisiaj pokażę wam, jak stworzyć własną gildię. Tak. Najlepiej to pokażę, jak tepnę się na spawn. Gdzie są wszystkie komendy i wam wytłumaczę, jak, co i gdzie. O dobra, jestem na spawnie. Tak. Podstawową komendą do stworzenia gildii jest f create i nazwa gildii. To tak. Ja już to zrobiłem, więc nie będę wam demonstrował. Tak. Jeśli chcemy zaprosić kolegę do naszej gildii, napiszecie fjoin i jego nick. Gdy już to napiszecie, on musi akceptować komendą fjoin invite. Tak. Żeby sklejmować, czyli zająć tereny naszej gildii, musimy wpłacić kwotę. Wpłacić kwotę do naszej gildii. Tak. Na przykład F money. Nie musicie pisać desponsi, wystarczy, że napiszecie D. Na przykład kwotę dam 100. O. I wpłaciłem 100 monet na moją gildię. Tak. Gdy już to wpłaciłem, mogę ustawić F-claim. Tak. Później mogę na tym claimie ustawić F set homa, a tepam się oczywiście komendą home. No. To w sumie, jeśli chodzi o gildię, to na razie tyle. Teraz może wam pokażę moją. <clears throat> No, 10 sekund. Trochę za długo według mnie. 10 sekund czekania. Dobra. Tak. Jak widzicie, tutaj jest oczywiście na craftingu. Mam set home, F set homa. No. Tutaj można powiedzieć, że mamy hol główny. Tak. Tu jest domek Binki, który był w ostatnim, występował w poprzednim odcinku. I jest chyba teraz w kopalni. Nie wiem, gdzie jest. Tu jest domek kolejny mojego innego kolegi, Digbeka, którego niestety teraz nie ma. A tu jest mój pokój. Mój taki mały pokoik. Oczywiście pragnę was zaprosić do mojej gildii. Osoby, które chciałyby dołączyć. Grałem akurat na tym serwerze. O. Napiszcie w komentarzu na przykład, co macie na serwerze. Czy jesteście kreatywni. O, Binki. Czy jesteście kreatywni? No, co lubicie robić w ogóle na serwerzach?
Ha, zjaram cię. No. Co macie na serwerze? No wszystko jest opisane. <laughs> Dobra, mam twoje rzeczy. Dobra, Minki, mam twoje rzeczy, nie martw się. <laughs> Sorry za ten mały trolling. No. Wszystko oczywiście będzie, tak jak mówię, <laughs> napisane w opisie filmiku, dobra. Ja muszę zmykać, bo mi Miki zaraz zamorduje. Cześć i pa, czołem. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.